Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś będzie to kolejny, już trzeci materiał z openingu mang. Tym razem złożyłem zamówienie w gildii, bo mi taniej wyszło. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba, a ja już nie przedłużam i zapraszam do oglądania. Już na samym początku mangi zapakowane są w folię bąbelkową, jakieś poduszki i papier. Moim zdaniem o wiele lepiej niż w Waneko, ponieważ tam musiałem się dużo męczyć z folią, a tutaj już nie muszę. Na samej górze pojawiła się manga po deszczu. Bardzo dużo osób ją miało, więc bardzo mnie to zainteresowało i sam postanowiłem sprawdzić, jak bardzo dobra jest ta historia.
羽ばたいたら
Następnie zabrałem kontynuację mojego ulubionego anime Tensei Shitara Slime Datta Ken, jako manga odrodzony jako galareta. Piąty tom skupia się na walce z Kataklizmem, więc będzie się działo. Nie mogę się już doczekać, aż to przeczytam. Erased to jedno z moich ulubionych anime. Niestety, jako manga nie powala, ale dałem jej drugą szansę, nie tylko ze względu na piękną okładkę. Mam nadzieję, że drugi tom mnie nie zawiedzie. Następnie mamy dwa tomy Noragami. Nadal mi się bardzo podoba, więc nie zamierzam przestawać z kupowaniem jej coraz więcej. Dogania mi też już prawie do Ao no Exorcist, w której w mojej kolekcji ma jedenaście tomów. Warto kupić i przeczytać tą serię, bo wrażenia będą niezapomniane.
羽ばたいたら戻らないと言って目指したのは青い青いあの空。
Pod Noragami leżała manga Sposób na pięcioraczki. Słyszałem o niej wiele różnych opinii, a okładka mi się tak spodobała, że sam postanowiłem kupić. Ciekawe, jak się ona potoczy. Następnie mamy projekt cosplay, która jako anime zrobiła na mnie niesamowite wrażenie. Nie mogę się już doczekać, aż przeczytam cały ten tom i dokupię sobie kolejne. Kreska jest piękna, więc nie mam się czego martwić.
Pod cosplayem pojawiła się manga o gotowaniu, inaczej kulinarne pojedynki. Kolejne cudne ecchi, które jako anime mnie tak wciągnęło, że nie zwracałem na nic uwagi i oglądałem odcinek po odcinku. Mam nadzieję, że manga da mi jeszcze lepsze wspomnienia. Następnie mamy mały gratis, czyli kartę z serii One Piece. Nie oglądałem tej serii, więc nie mogę się o niej wypowiedzieć, ale grafika nie powala. Na sam koniec mamy Zapach miłości, które jest zafoliowane. Słyszałem masę dobrych opinii, więc postanowiłem dodać ją do mojej kolekcji. Mam nadzieję, że nie zawiedzie. To by było na tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że materiał wam się spodobał. Zapraszam was do lajkowania, subowania i pisania komentarzy, co byście mi polecili jako kolejną mangę. A ja już bym się z wami żegnał, do zobaczenia i cześć.